Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film z Darkiem. Kolejny challenge.
Siemanko!
Witam ponownie na moim kanale.
Yeah! Kolejny challenge. Dziś będzie znowu śmiesznie, mamy taką nadzieję.
Tak, znalazłam taki challenge, jest tylko jeden, na zagranicznym YouTubie tylko jeden.
Jeden w ogóle.
Tak, nikt jego nie zrobił, więc będziemy jako pierwsze osoby na polskim.
Hmm. Super. Będziemy go promować.
Tak, Reflex Challenge. Powiesz, na czym to polega?
To polega na tym, to jest może troszkę skomplikowane, ale musimy się chronić przed uderzeniem. Czyli jak usłyszymy jakiś dźwięk, mamy konkretną część ciała, na przykład do tego dźwięku, dokładnie.
Przy, przyporządkowaną do tego dźwięku.
Czyli jak usłyszymy jakiś dźwięk, musimy tą część ciała ochronić, bo inaczej nas ktoś uderzy.
Zakryć. I będę miała zawiązane oczy, tylko nie tak mocno, bo mnie to zabolało.
Dokładnie.
Będziemy sobie ustalać, będzie e, policzki, to jest jedno, czoło i głowa.
I tył głowy.
I musisz mi powiedzieć, jaki, jaki dźwięk będzie do jakiej części ciała.
Okej. Masz jakieś fajne dźwięki? Nietoperza na głowę. Czoło masz tigera, a policzki masz żabkę.
Nietoperz, tiger, żaba, dobra.
Pierwsze zwierzątko, uwaga! Uwaga! <laughs> A, to była podpucha. <laughs> Nie, oszuk, ona oszukuje, ona razu się broni.
No bo...
No ale masz słaby refleks.
No.
Kurde. Nie możesz się zakrywać od razu, musisz ręce mieć na dole, bo...
Dobra.
Za wolno. <laughs> To właśnie.
To wąż był. <laughs> Nie tak mocno.
Udaje ci się!
Kangur, kot i, i wąż.
Koń. <laughs>
Na policzkę.
Ja się cały zakrył.
To było na policzkę.
Ty za szybko.
No jak to? To było przed chwilą.
Ognia. Kangur, kot, wąż. Ojej.
Uwaga, teraz skup się, jeszcze raz.
Jakiś to jest straszny odgłos.
Tutaj! Ej, dobrze ci idzie.
Aha, ja już myślałem, że za późno nie było kota, coś będzie z kotem. Ty mnie nie bijesz, więc jestem przyzwyczajony.
Co to było?
Nie, nie, już mnie, a nie dojdę.
Dobra, kolejna runda.
Tak, teraz ty. Ale mnie biłaś po głowie. It's stupid.
Stupid.
twenty-one. Ja mam trzy.
Czekaj.
twenty-one.
dwadzieścia jeden, stupid. A to?
Stupid. Na policzkę zrobimy to.
Coś...
No szybciej, Paula, szybciej!
No jestem szybko. Nie, to to było.
Na głowie twenty-one.
To co mnie cały czas bijesz?
Lubisz maltretować na Glampauli. Bitch, what the fuck you do, you son of a bitch?
Stupid, masz na tym.
Okej.
Tu. Dalej masz tu.
Tu śniapka. <laughs> Oh!
Yo, yo. Jeszcze mylisz.
Ale mam lepszy refleks od ciebie.
Dlaczego ty całą twarz zakrywasz?
No bo to jest, wiesz, odruch.
To jest taki już... Tu.
A no racja. A, oszukałaś!
Nie.
O!
A, źle.
Co ja mam? It's stupid! O! A!
Szybko.
A!
Teraz taka szybka runda.
Gdzie to było?
Uwaga. Szybka runda. To mi to nie wychodzi.
Nie.
Dobra, skończyliśmy to. Zostałam pobita przez Darka. Dajcie mi łapkę w górę na pocieszenie.
Nieprawda. Nieprawda, ona mnie pobiła bardziej.
Napiszcie, kto wygrał, komu lepiej poszło. No i wpadajcie również na nasze Facebooki, Instagramy i wszystkie linki będą na dole.
Tak, na nasze Facebooki.
I zapraszamy na film u Darka.
Nakliknij, nakliknijcie na mnie, tam jest film o mnie, który zrobiliśmy z Glampaulą.
Yy... I razem nakręciliśmy też właśnie.
Znowu, żeby było śmiesznie. Subskrybujcie więcej i to by było chyba tyle.
Pozdro! D G!
Cześć!